Twoja firma dobrze to wie. Plac budowy wzywa, ale uciążliwe zadania biurowe kosztują czas i nerwy. Nie z nami. Nasze oprogramowanie pomaga połączyć wszystkich pracowników Twojej firmy w sposób mobilny, elastyczny i prosty. Dzięki funkcjom takim jak cyfrowa rejestracja czasu pracy i dyspozycja wszyscy współpracownicy wiedzą w każdej chwili, kto, gdzie i kiedy jest w pracy, w przejrzysty sposób i na bieżąco. Biuro ma w każdej chwili dostęp do wszystkich informacji dotyczących planowania personelu, stanu floty lub kwalifikacji pracowników. Ale to nie wszystko. Również na placu budowy wszystko staje się prostsze. Wykryłeś usterkę? Po prostu zrób zdjęcie i przypisz je do odpowiedniego projektu. W ten sposób wszystko jest dokumentowane zgodnie z prawem i każdy wie, co ma robić. A co najlepsze, oprogramowanie dostosowuje się do Twojej firmy. Rezerwujesz tylko te funkcje, których naprawdę potrzebujesz. A dla mniejszych zespołów oferujemy bezpłatną wersję. Dzięki temu start jest gwarantowany. one two three onsite. Twoje aplikacje na plac budowy.